W jego wykonaniu jest zdecydowanie mocną bronią, silną bronią nie tylko jego samego, ale całego zespołu z Włocławka.
No i właśnie, przywitał mnie trochę przy tym, jak Ike Smith zyskiwał, to Kajbil tracił. Świetna akcja Loketa w obronie i Michalak zdobywa punkty w kontrze. Jak była kontra, to był sens. Tymczasem Jogela, ale w wolnej pozycji po przekątnej był Ike Smith, ale tego nie widział Jogela. Bardzo dobra obrona Anwilu. Świetna kontra i Mucius trafia za 3. Pearson jeszcze raz świetnie odegrał, ściągnął na siebie łapetę w dolnej połówce tabeli, no bo umówmy się, takim też jest Anwil, a także z drużyną z Torunia i z Lublina. Tymczasem Mate Vucic, no właśnie.
Ho, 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 ho.
Anderson do Bojanowskiego, właśnie ten od razu zagrał odważnie. No i jeszcze raz Ike, tym razem za 3 punkty.
Nie najlepiej sobie radzi. Teraz przegrał też od zasłony.
Elvar świetnie, do Wola. No i teraz trochę przysnął obrońca, a świetnie odegrał, Mucius ma wolną pozycję, no ale nie trafił. Jeszcze Slaughter i on trafia za 3 punkty.
W czasie. Tak jest.
Marchewka i K-Bill w pierwszym składzie zespołu Górnika. Garcia znowu za 3 punkty, nie widząc kosza Michalak. Także Vucic i Wall, świetne znowu zasłony, zagranie dwójkowej. Jeszcze raz pod koszem Mate Vucic, świetnie zobaczył Michalaka i ten trafił.
I defensywnymi też ciekawe tutaj trener Ginsburg obarczył Amerykanina.
Jeden i drugi zresztą. No i czysto, okej. Elvar wyrwał piłkę i bawi się Anwil Włocławek, jeszcze akcja z faulem.
<laughs>
Ładna znowu kombinacja i Vucic się nie waha. To ją bardzo późno i nie trafił. Czeka od fauli Elvar, Fridriksson. Michalak przeczekał rywala i kontra idealna. Świetne odegranie.
No tak.
Ej, każdy chce sobie tutaj coś załatwić. Czasem Pearson ładnie się rozpędził. Jeszcze podał do Kołodzieja. W takich meczach niektórych z tych to najłatwiej się właśnie... No najłatwiej zrobić tak, zrobić błąd jakiś.
Potknąć.
A Słupiński za 3 nie. I jeszcze Puchalski 61-86. No bardzo, bardzo zły.